Tyle bardzo ogólnie, jeśli chodzi o spotkanie z panami Przemysławem Mierzejewskim i panem Szwiecem. Co do innych kwestii, to prosiłbym teraz panią Marię Ceglecką i potem burmistrza Rutę.
Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Ja odniosę się do dwóch pytań. Pierwsze dotyczy szkolenia kadry kierowniczej i pracowników urzędu na temat szkolenia i pomoc doradztwa w zakresie etyki unikania konfliktu interesów w samorządzie terytorialnym. Jest to szkolenie ministerialne z puli Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji w ramach środków unijnych. Jest to szkolenie całkowicie bezpłatne. Przeszkoleni zostaną wszyscy pracownicy urzędu, w tym kadra kierownicza, łącznie z grupą pracowników, którzy wypracują rozwiązania pozwalające na wdrożenie w naszym urzędzie systemu antykorupcyjnego. Zawsze lepiej się zabezpieczyć przed działaniami, które mogą czasami wystąpić. Także jest to szkolenie całkowicie bezpłatne. Odbywa się u nas w urzędzie. Poświęcamy tylko po prostu mu czas, ale nie, jest, nie będzie to czas na pewno stracony, bo wypracujemy konkretne rozwiązania. Jeżeli chodzi o drugą sprawę, jest to zarządzenie dotyczące określenia terminu przechowywania dokumentacji. Są to projekty również ze środków unijnych i umowy dotyczące tych projektów wymagają określenia terminów przechowywania dokumentacji związanej z tymi zadaniami. Dotychczas obowiązujący jednolity rzeczowy wykaz akt, który był, obowiązywał w gminach, teraz mamy już nowy, ale w momencie, kiedy to zadanie było realizowane, był inny, jednolity rzeczowy wykaz akt. On nie zawierał jak gdyby klasyfikacji tych właśnie dokumentów, stąd w każdym przypadku podejmowania decyzji o przystąpieniu do realizacji takiego działania czy zadania jest wymagane określenie wymogu przechowywania dokumentacji. Taki wymóg w stosunku do tych dokumentów akurat wynosi dwadzieścia lat i musi to być wyraźnie w jakimś dokumencie zapisane. Tym dokumentem jest właśnie zarządzenie burmistrza, które w tym przypadku zostało wydane i w jeszcze innych przypadkach, jeżeli będzie taka potrzeba, zostanie wydane.
Jeszcze tutaj nie uzupełniłem, że rzeczywiście zapis sześćdziesiąta szósta rocznica wyzwolenia na cmentarzu jest podwójnie wprowadzony. Przepraszam za to, no można się tylko uderzyć w pierś i, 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 i tyle. Powiem tylko, że ten materiał jest opracowywany w ogromnym tempie, ponieważ no, do ostatniej chwili doprowadza się pewne kwestie i potem czytam i nie wszystko zauważę, jak widać. I tylko poza przeproszeniem mogę powiedzieć tyle i, i liczyć na to, że mi się to więcej nie zdarzy. A jak się zdarzy, to z góry przepraszam.
Pytanie następne dotyczące ogłoszenia wykazu nieruchomości gruntowej położonej w Starym Tomyślu przeznaczonej do sprzedaży. Jest tam kilka metrów kwadratowych i jest to grunt przeznaczony pod przepompownię. No a żeby dopełnić wszystkiego, żeby przekazać to do Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji, trzeba zachować pełną procedurę związaną z wycenami, potem ogłoszeniami. Dopiero potem dochodzi do umowy sprzedaży, bo wiadomo, w jakim celu ten grunt ma być przeznaczony, ma być tam przepompownia i dlatego ta procedura tutaj jest w taki sposób zachowana. Spotkanie w sprawie finansowania klubów sportowych. Jak Państwo przypominacie sobie, elementem składowym kampanii przedwyborczej były głosy dotyczące finansowania klubów sportowych i wówczas między innymi burmistrz brał udział w swego rodzaju bezpośrednim kontakcie z, z internautami i było pytanie dotyczące, czy aby byłaby możliwość usiąść do stołu i porozmawiać na temat finansowania. Padła wówczas odpowiedź tak i zobowiązanie, że oczywiście jeżeli, no to do takiego spotkania dojdzie. W związku z powyższym burmistrz został burmistrzem, no to chcieliśmy zrealizować to, co było obiecane, dlatego do takiego spotkania doszło. Powiem, w czym rzecz. Ano rzecz ma się tak, że podział środków finansowych, mówię ogólnie teraz, tych, które Rada Miejska przeznacza, miałby się odbywać z tak zwanego klucza. Dzisiaj taki klucz funkcjonuje w ramach uczniowskich klubów sportowych. Tam jest parę elementów, chyba nie czas i miejsce, żebym teraz o tym mówił, ale one uśredniają się na część składową, na obliczenia i z tego klucza wtedy zapada decyzja. Organizacja sportowa przedłożyła swoje sprawozdanie, ma zasób taki, sukcesy ma takie, w związku z powyższym pod kątem następnego roku takie powinna otrzymać w udziale procentowym środki finansowe. Czyli jeżeli przyjmiemy, że tysiąc jest do podziału, ktoś tam ma tego udziału trzydzieści procent, już wiadomo, ile tych środków dostanie. Oczywiście te rozmowy, to, to były pierwsze rozmowy, teraz są zbierane dane i będzie przygotowywany tak zwany wstęp do sprawy na bazie tych danych, które pochodzą z roku poprzedniego, I całość tych rozmów jest prowadzona pod kątem roku dwa tysiące dwunastego. A jak Państwo wiecie, właśnie pierwsze rozmowy na temat środków finansowych już rozpoczynają się w miesiącu, można by przyjąć sierpniu, kiedy jest przygotowywany program. Czyli jak jest program współpracy z klubami, organizacjami sportowymi przygotowany, to już wtedy powinny być te dane, żeby była możliwość poinformowania, że taki stan rzeczy zainteresowani przyjęli i chcą, żeby to było respektowane. Będzie to pomocne także w tym podziale środków i w tej walce, która dotychczas występowała, my mamy za mało, a tamci mają za dużo, żeby tej, tych sporów tak zwanych po prostu nie było. I to się odbyło, mówię, jako pierwsze spotkanie, bo następne jeszcze będą miały miejsce.
Prosiłbym o ciszę.
Następny temat to umorzenie podatkowe. Ja na jednej z komisji nawet przedłożyłem taką informację, to chyba było na komisji komunalnej. To umorzenie dotyczy spółki z ograniczoną odpowiedzialnością Baka Osiedle Armii Krajowej sto dwadzieścia pięć w Poznaniu. czternastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku do urzędu wpłynęło postanowienie w sprawie umorzenia postępowania egzekucyjnego z szesnastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku, przesłane przez naczelnika Urzędu Skarbowego Poznań Nowe Miasto. I z tegoż właśnie postanowienia wynika, że dłużnik nie posiada ruchomości, nieruchomości oraz wierzytelności, czyli w ogóle nie posiada nic, żeby można było ściągnąć tą kwotę, która gminie Nowy Tomyśl jest należna. Na podstawie tego postanowienia, ponieważ nie ma już z czego ściągać, burmistrz jest zobowiązany do podjęcia działań zmierzających do umorzenia takiej kwoty, bo ona ściągalną już nie jest. Czyli każde następne występowanie byłoby tylko ponoszeniem kosztów, a nie próbą egzekucji tego, co gminie jest należne. W związku z powyższym do takiego umorzenia podatkowego doszło, ale właśnie biorąc pod uwagę pytania, które mogą się pojawić, a to było tak w czasie, że tylko komisja chyba komunalna wtedy usłyszała, no, ten tekst właściwie sprawy, w związku z powyższym pewno to pytanie dzisiaj, ale czułem, że, że to może być to pytanie, dlatego przygotowałem się do odpowiedzi. Kwota idealnie się zgadza, bo dziewięć tysięcy czterdzieści dwa złote wraz z odsetkami w wysokości cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt jeden złotych. Przetarg, parkometry, to co miało być pierwszego stycznia i pierwszego kwietnia i to nie na prima aprilis, tylko miała wejść w życie strefa, niestety nie wejdzie.
Bo wpłynęła jedna oferta, która to oferta była wyższa od kwoty zakład- zakładanej, tej, którą mamy zabezpieczoną w budżecie i można było e, podjąć decyzję taką, żeby, i to właśnie tak było przygotowane, gdyby tak się stało, że gdyby to były różnice bardzo minimalne, to pewno wnioskowalibyśmy jeszcze dzisiaj o zmianę, bo była takowa zmiana podejmowana. Zaś biorąc pod uwagę określone przesłanki, pytania, które pojawiały się w całej procedurze przetargowej, uznaliśmy, że przetarg należy unieważnić. No, powodem jest głównie to, że kwota, która wpłynęła, była, przewyższała tą kwotę, którą my dzisiaj tutaj zabezpieczamy. Na podstawie tego ogłaszamy jeszcze raz przetarg. Rozstrzygnięcie ma nastąpić przed następną sesją, czyli gdzieś tam dwudziestego drugiego, trzeciego marca, bo sesja jest przewidywana na dwudziestego piątego marca i wtedy będziemy mieli rozstrzygnięcie w sprawie. Dlaczego mówię o tych pytaniach? Pytania dotyczyły pewnych elementów parkometru i nie do końca były jednoznaczne. Znaczy my wiedzieliśmy, czego chcemy, określiliśmy te warunki, ale między innymi pytania dotyczyły tak zwanych nóg, z czego to ma być zrobione. No my oczywiście nie chcieliśmy zwykłej blachy, bo ona będzie rdzewieć, co chwilę by trzeba tam, nie wiem, malować, coś tam jeszcze i to miało być z, ja przykład tylko podaję, z jakiegoś lepszego materiału, no ale na podstawie tego jeden z kontrahentów wystąpił, że on właściwie został zdyskwalifikowany, bo jak my określiliśmy takie warunki, to on już nie wystartuje w przetargu. Żeby, przepraszam, chuchać na zimne i nie mieć czasami kłopotów z tego tytułu, lepiej było doprowadzić do sytuacji takiej, żeby ten przetarg unieważnić, ogłosić jeszcze jeden, bo wtedy będzie klarowna, czysta sytuacja. Jeżeli by się nie udał, to wtedy można przystąpić do rozmów co, jak i gdzie. Zaś proceduralnie rzecz biorąc, biorąc pod uwagę ustawę o finansach publicznych, nie mamy możliwości ominąć procedury przetargowej, pomimo to, że chcemy to zlecić własnej spółce, czyli, bo tak, taka była przymiarka, Zakładowi Gospodarki Mieszkaniowej, no dobrze mówię, przedsiębiorstwo usługowe, musi być zachowana procedura przetargowa. Dlatego takie może zachowawcze, delikatnie rzecz biorąc, zachowanie, ale lepiej chuchać na zimne. To ja może dokończę, czy chcecie jeszcze ad vocem? Czy tyle odnośnie parkometrów. I to chyba, i to z mojej strony wszystko.
Dziękuję bardzo.
Nie widzę więcej zgłoszeń. Przechodzimy zatem do punktu dziewiątego. Jest to punkt interpelacji i zapytania radnych. Na piśmie do tej pory nie wpłynęła do mnie żadna interpelacja. Proszę bardzo, można w tej chwili ustnie zgłaszać, czy też zapytania, zapytaniami się kierować. Proszę bardzo, pan radny Przemysław Brych.
Panie burmistrzu, ja mam raczej zapytanie odnośnie, na jakim etapie, na jakim etapie są rozmowy odnośnie dofinansowania placu zabaw przez Salon Gier. Dziękuję.
Proszę bardzo, pan radny Mateusz Jędy.
Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja mam takie zapytanie. Chodzi odnośnie wywozu śmieci przez firmę T E F. Zwłaszcza z terenów wiejskich, konkretnie posłużę się przykładem mojej wioski, bo jestem najbardziej zorientowany, chodzi tu o Sątowy, gdyż według umowy z mieszkańcami śmieci powinny być wywożone co dwadzieścia osiem dni. W miesiącu styczniu wywiezione były jedenastego stycznia, a już w lutym planowany wywóz był na dwudziesty drugi, czyli po czterdziestu dwóch dniach. Ale był to początek roku, nowy harmonogram, czyli jest to zrozumiałe. Tymczasem jest, mamy dzisiaj dzień dwudziestego piątego luty, a kubły na śmieci ciągle stoją od tego dwudziestego drugiego i nie są wywiezione. Po, inter, po interwencji w firmie T E F otrzymałem informację, iż z uwagi na wysokie mrozy, no jest to troszeczkę dziwne wytłumaczenie, śmieci zostaną wy, wywiezione w dniu dwudziestym szóstym lutym, czyli w dniu jutrzejszym. Prosiłbym o wyjaśnienie tej kwestii. Drugie natomiast moje zapytanie dotyczy budowy planowanego w tym roku oświetlenia ulicznego Glinno pięć i droga na Stary Tomyśl i chciałbym się dowiedzieć, czy w planach jest postawienie lampy ulicznej przy znajdującym się tam przystanku szkolnym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przypominam, że jesteśmy w punkcie interpelacji i zapytania radnych. Proszę bardzo, pan radny Jan Klimko.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja mam jedną interpelację na piśmie, krótką i dwa zapytania. Zwracamy się z prośbą do Pana Burmistrza o podjęcie działań mających na celu zasypanie i utwardzenie dziur na odcinku ulicy Broniewskiego, będącym przedłużeniem ulicy Brzozowej. Sprawa ta była zgłoszona ustnie w czerwcu ubiegłego roku przeze mnie, panu burmistrzowi Wojciechowi Rucie, który obiecał zająć się nią. Niestety nie nastąpiło to do tej pory, stąd ponowienie prośby na piśmie wraz z podpisami zainteresowanych tym problemem mieszkańców. I mamy tu sześciu pod, y, mieszkańców z tej ulicy się podpisało z prośbą o zajęcie się tą sprawą. Y, myśmy rozmawiali, gdy była naprawiana ulica bodajże y, Tysiąclecia wtedy.